Dzień dobry, cześć, tu Sławomir. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotowuję żarełko. Tutaj stare kluski z obiadu, ziemniaki, łupy gotowane, otręby i dzbanuszek litrowy pszenicy. Dwie takie otręb pszenno-jęczmiennych. O i to trzeba wymieszać po prostu tak, żeby się to w taką litą zrobiło, taką pastę, można powiedzieć. I kurki to po prostu uwielbiają. Jak jest w lecie jeszcze ciepło, w miarę, to im tu jeszcze zielonki różne dosypuję. Także do miłego, do zobaczenia.